Siema. Lecimy z tym. Dziewczyny były zawsze w mojej głowie, tu nikt nie powie, że te liściki były zwijane w zwoje. Ale każdy miał swoje zdanie, wbite banie. Nauczyciel na trzeciej przerwie chodzą na jaranie. Za to my po szkole siedzimy na altanie. Codziennie mówię dzień dobry, panie Janie. Pan Janek to spoko mordeczka, a pod jego pachą teczka. O, teczka! Szykuje się wycieczka albo ucieczka. Nikt tak naprawdę nie wie, co będzie po pogrzebie. I podrapie się po głowie i przez minutę nikt nic nie powie. W sercu zawsze rap zostanie i codziennie będę się z nim widział. Rap podbija świat i tu szachmat, disco polo. I koszulki polo pójdą w pole i w klasie mam patole. Z człowieka jest tchórz i to ani rusz. Rusz dupę z miejsca, bo internet się zagęszcza i dla ciebie nie będzie miejsca. Każdy się cię lubi, ale w tym lesie żuli, każdy się zgubi. No. Yo.